Gazeta Pomorska oraz portal pomorska.pl. Jest także z nami Telewizja Polska, oddział w Bydgoszczy, tygodnik Teraz Toruń, portal Gra FM, portale Moje Miasto. Tutaj także chwila przerwy, bowiem dziś kilka słów do Państwa, do zawodników, ale nie tylko, bowiem okazuje się, że nie tylko na scenie znajdują się wyjątkowi goście, bowiem mam takie sygnały, a mniemam, że jestem tutaj jedną z lepiej poinformowanych osób, że wśród gości pojawili się już także parlamentarzyści, jest również pan burmistrz, zatem panie Januszu, oddaję głos.
Dzień dobry, witam wszystkich koleżanki i kolegów, biegaczy przede wszystkim, bo to są główni aktorzy dzisiejszego dnia, ale witam również wszystkich widzów, kuracjuszy i wszystkich, którzy przyszli zobaczyć, rodziny biegaczy, zobaczyć, jak wygląda Ciechocinek w trochę odmiennej sytuacji, mianowicie pierwszego dużego masowego biegu.
Pan Stefan Wojtysko, wrócę do poprzedniej myśli. Swoje sukcesy święcił w latach 50. Niestety kariera została przedwcześnie zakończona przez kontuzję w wieku lat 24, a te sukcesy, o których przed chwilą mówiłem, to tylko doprecyzuję i to także bardzo ważna informacja, to w latach 53, 54, 55 wicemistrzostwo naszego kraju w maratonie. Moi drodzy, to
Cieszy serce, raduje, kiedy widzi się tak dużo ludzi, którzy korzystają z tej pięknej dziedziny sportu, jaką jest lekka atletyka i biegi.
Wspaniałej rywalizacji sportowej. Rywalizacji, która będzie przebiegała w duchu fair play. Wyrazić nadzieję, że dzisiejsze spotkanie
Sport mi jest zawsze bliski. Kiedyś sam trenowałem wiele lat. W związku z tym rozumiem potrzeby biegania. Biegnijcie, pokonując swoją słabość, siłą woli i cieszcie się ze zwycięstwa. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Przekazuję wszystkiego dobrego. Biegajcie, dobiegnijcie, róbcie życiówki.
Tak jak pan Janusz powiedział, biegniemy we właściwą stronę, bowiem wszystko przebiega tak jak należy. Dotrwaliśmy, dotarliśmy do miejsca, w którym już za moment rozpoczniemy nasz bieg, ale i obserwować warto także dodać, że zawodnicy będą wyposażeni w elektroniczne bransoletki, które będą nas na bieżąco informować nas. Warto tutaj także wspomnieć o tym, co już wcześniej podkreślałem, czyli te 3 godziny to jest bardzo
I biegniemy.
Przejdziemy do szerszego rozkroku. Zginamy sobie prawą nogę, lewą. Chwilę porozciągać. Od lekkiego truchciku, dalej. Teraz szybszy bieg. Dalej biegniemy. Wyżej kolana.
1000 euro do zgarnięcia dla najlepszego biegacza bądź najlepszej biegaczki. Tutaj warto podkreślić, że szanse, moi drodzy, są równe, bowiem organizatorzy wprowadzili możliwość tak zwanego handicapu. Polega to na tym, że od czasu brutto uzyskanego przez naszych zawodników odejmujemy czas, jaki dzieli najlepszy wynik biegacza i najlepszy wynik biegaczki na dystansie uzyskanego przez biegacza brutto różnicę czasu pomiędzy najlepszym czasem dla mężczyzn i najlepszym dla kobiet jest to 9 minut i 1 sekunda. No i ten czas będzie liczony przy zdobywaniu głównej nagrody. Natomiast w przypadku Drodzy zawodnicy, raz jeszcze trzymam kciuki, powodzenia, a my z Państwem słyszymy się za moment.
Biegi jakieś. Czy mają
Śmiechu warto. Organizacje mają po chuju.
Zawodnik, który prowadzi w półmaratonie. Zawodnik, który no jest najważniejszy czas na tydzień najlepszego biegacza na tym. Czy to jest ten moment? Jeszcze nie.
A, vacation. Na wakacjach.
Już. <laughs> Jak się biegło?
O, bardzo dobrze. Bardzo przyjemnie. Tak. A tego to jeszcze nie wiem. Najważniejsze, że ukończone.